Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja mam na imię Malgorzata, jeżeli jesteś pierwszy raz, i pamiętaj, że moda nie zna wieku, czyli wszyscy możemy ubierać dokładnie te same ubrania. To dla osób, które chciałyby wyrazić swoje poglądy w sposób nieuprzejmy. Zbliżają się Andrzejki i również tym samym rozpoczynamy okres imprezowy, tak bym powiedziała. Więc jak się ubrać na imprezę? Każdy zakłada to, co chce. Ja zamówiłam tą bluzkę. Naprawdę zamówiłam to coś jako bluzkę. Być może dlatego, że ja jestem osobą niską, 1,55 m, to ta bluzka jest sukienką. Jest prześliczną sukienką. Naprawdę nie spodziewałam się, że będzie tak śliczną sukienką. Tyle, że tego typu sukieneczki, czyli falbaniaste, w moim życiu już były. Więc to takie déjà vu. Super modne burgundowo-czerwone kozaki, rajstopy akurat pod kolor butów. No i ta sukienka. Chciałam Państwu ją zaprezentować jako bluzkę, ale jest tak śliczna, tak urocza, tak kobieca. Seks w wielkim mieście. Dokładnie, seks w wielkim mieście. Wczoraj akurat był jeden ze starszych odcinków. Jest mnóstwo fantastycznych youtuberek w wieku dojrzałym, które ubierają się znacznie lepiej niż młode dziewczyny, a przede wszystkim mają genialną figurę, więc czemu nie? Założę żakiet czerwony, mógłby być fioletowy, ale akurat czerwony, dlaczego nie? Połączenie czerwieni i różu jest bardzo modne w tym sezonie. Proszę bardzo. Jeżeli chcemy dodać troszeczkę z tej landryny, troszeczkę takiego modowego looku, proszę bardzo, czerwony żakiet, gdyby jeszcze był bardziej oversize'owy, albo gdyby był z cekinami, wtedy byłoby cudownie. Można dołożyć na przełamanie tej czerwieni i różu fantastyczną modową torebkę w zebrę. Odjechane, ale w ten sposób się stylizuje dzisiejsze ubrania, stylizacje, looki, powiem po angielsku, ale równie dobrze może być zwykła taka torebka bardziej stonowana. Chociaż ta jest może stonowana, to jednak tamta była bardziej modowa, była bardziej zwariowana. Buty pochodzą z młodzieżowego sklepu Stradivarius. Fantastyczny kolor, no niestety derma, ale fantastyczny kolor, nie czerwony, nie burgundowy, świetne, wysokie, ale o dziwo wygodne, naprawdę wygodne. No i proszę bardzo, pełna stylizacja. Jednak, jeżeli ta stylizacja jest dla Ciebie zbyt odważna, A ta różowa landryna wyjątkowo Ci pasuje, to spróbujmy zrobić coś innego. Zamysł pierwotny był taki, że tą bluzkę połączę ze spodniami jeansowymi. Jednak okazało się, że nie mam idealnego fasonu, ponieważ w tym sezonie tego typu sukienki czy bluzki falbaniaste łączy się ze spodniami o szerokiej nogawce. Czy to będą materiałowe, czy to będą jeansowe, to szeroka nogawka świetnie się komponuje i w dodatku jeszcze jakimś cudem łączy się szerokie spodnie jeansowe, podwinięte i jeszcze w dodatku falbanki, falbanki i przeźroczystości. Wszystko w tym sezonie można ze sobą połączyć, tylko trzeba mieć odrobinę odwagi i chęci zabawy naszymi ubraniami. A teraz wersja jeszcze bardziej rockowa, czyli marynarka cekiny i różne drzety. Ozdoby metalowe są bardzo modne w tym sezonie. Czy to będą broszki, czy różne przypięte ozdóbki. Jest to ultramodowe. Nie wiem, czy jakakolwiek pani się odważy na taką stylizację odjechaną, a czy połączyłybyście panie taką bezę, przypuśćmy, ze spódnicą czerwoną cekinową? Ja bym połączyła, a nawet gdybym była wyższa, czyli te proporcje byłyby lepiej zachowane, to założyłabym bardzo długą spódnicę, taką naprawdę prawie że do samej ziemi. Ale i tak jest to połączenie modowe. Jest dziwne oczywiście, ale pamiętajmy również, że na imprezach można ubrać się właśnie dziwnie. To są takie miejsca, żeby akurat zwrócić na siebie uwagę. Świetne. Może inne buty, na przykład sandałki w kolorze różowym, na paseczkach, być może burgundowe. Nie muszą być kozaki. Ja mam po prostu akurat tylko kozaki w tym kolorze takim pasującym do tego zestawu. Mogłaby się stworzyć bardzo ciekawa stylizacja, gdyby tutaj było bolerko krótkie, też z cekinów. Kolor czerwony nie jest zbyt popularnym kolorem w naszym kraju i również czerwone cekinowe spódnice również nie są zbyt popularne. Jednak, jak Panie widzicie, bardzo fajny zestaw imprezowy. Oczywiście wystarczy założyć inne buty, sandałki na obcasach, szpilki na obcasach lub po prostu baleriny. Zależy, w czym się dobrze czujemy i w czym dobrze będzie się nam tańczyć. Jednak Taka spódnica fantastycznie wygląda, przypuśćmy w tym przypadku w czerwonym, z czerwonym żakietem plus fajny pasek. Pasek ściąga uwagę patrzącego, odciągając uwagę od spódnicy, która jest spódnicą cekinową, super modną, prostą. Od kilku lat tego typu spódnice są bardzo popularne. Jeans w dzisiejszych czasach zakłada się nawet na Met Galę. Ja akurat tego nie preferuję, ale proszę bardzo, można stworzyć bardzo fajną imprezową stylizację. Spódnica jeansowa i doszyta koronka. Te połączenia koronkowe z jeansem, z satyną, z innymi materiałami w tym sezonie są ultra popularne. To jest zwykła spódnica, jednak ja jako baskinkę dołożyłam pasek koronkowy i stworzyła się dodatkowa warstwa plus warstwa modowa. Na to krótką bluzeczkę, również jeansową. Niestety nie jest to komplet, ale no wyobraźmy sobie, że jest to komplet i torebka również jeansowa z cekinami. Zostałam w tych kozakach, bo one są wyjątkowo imprezowe i proszę bardzo, można je nawet zsunąć niżej i też wygląda to poprawnie. Ale oczywiście mogą być każde inne buty, jakie nam się podobają. Proszę bardzo, świetny, modowy zestaw. Mamy problem z brzuszkiem, proszę, fantastyczny paseczek w formie baskinki, który sprawia, że możemy cały wieczór jeść i nikt nie zauważy, ile zjadłyśmy porcji śledzia. Proszę bardzo. Fantastyczna rzecz, naprawdę fantastyczna rzecz. Proponuję, jak panie gdzieś zobaczycie tego typu paseczki, świetnie to wygląda, przy czym dodaje stylizacji dodatkowego, modowego wyglądu. Nawet jeżeli byśmy tutaj miały zwykłe jeansy, to dołożenie tego paseczka plus, przypuśćmy, taka krótka bluzeczka, kurteczka, proszę, jest dodatkowy element modowy. Fantastyczna rzecz, naprawdę nie spodziewałam się, zamawiając ten właśnie paseczek. Ale jeżeli chcemy wyglądać jeszcze bardziej rockowo, to oczywiście da się wyglądać jeszcze bardziej rockowo. Wystarczy zarzucić, przypuśćmy, taki wielki oversize'owy, marynarkę oversize'ową i proszę bardzo, wyglądamy fantastycznie. A jeżeli będziemy miały na przykład czarne kozaki, Albo jeansowe kozaki, które również są modne od kilku lat. Proszę bardzo. Chociaż te też nie wyglądają wcale źle. Wystarczy może inne rajstopy założyć, ale i nawet z tymi rajstopami bordowymi pasującymi do kozaków. Moim zdaniem bardzo fajna, imprezowa stylizacja z pazurem i dla starszej osoby, i dla młodej dziewczyny, ponieważ tutaj tak naprawdę nic nam nie prześwituje. Oprócz tylko tych koronek, które są niewiele ponad kolano. Więc wystarczy założyć rajstopy, tak jak ja, i już nie widać, ile się ma lat tak naprawdę. Wszystko jest zakryte. Nawet brzuszek jest zasłonięty paseczkiem. Kolejna bardzo prosta stylizacja, ponieważ gorsety są bardzo modne w tym sezonie, nie tylko. Dołączona do tego gorsetu jest taka szarfa, którą możemy zarzucić na ramiona, jeżeli uważamy, że potrzebujemy. Piękne aplikacje z przodu. Dla odważnych spódniczka, ponieważ pamiętajmy, że w tym sezonie bardzo modne są ultra krótkie spódniczki i sukienki, czyli powrót do początku lat 2000. Ja połączyłam z białymi spodniami, ponieważ tak mi się podoba. Dwa, nie zamierzam już świecić za przeproszeniem gołym tyłkiem, bo się już po prostu mój tyłek do tego nie nadaje, po prostu. Bardzo fajny, on jest na mnie troszeczkę za duży. Gorset, pięknie przybrany, bardzo elegancko. A mamy gorset, jesteśmy ultramodne. Proszę bardzo. Fantastycznie. Ja w młodości nie chodziłam w takich rzeczach i widzicie panie, na starość zakładam gorsety. Niesamowite. Jednak jest duża różnica i kulturowa, i duża różnica w modzie, iż w dzisiejszych czasach dojrzała kobieta może i nawet powinna spróbować tego, co nie mogła lub nie było dostępne w jej młodości. Więc proszę bardzo, jestem w gorsecie. Oczywiście tą szarfę, nie wiem, można na przykład kokardkę przerzucić, sobie związać w talii, też pięknie. Poza tym bardzo modne są również kokardy na szyi, więc może spróbujmy zrobić kokardę na szyi. O, przypuśćmy. I proszę bardzo, fantastycznie. Torebka.
Jakakolwiek, o, super pięknie. Fantastyczna, prosta stylizacja, bo tak naprawdę są dwa elementy. Gorset, sukienka i proste białe spodnie lejące. Załóżmy czarny wielki żakiet. O, proszę bardzo, zobaczcie panie. Teraz dopiero robi się bardzo... Teraz z tą marynarką zrobiło się już nie tak bardzo słodko, ale troszeczkę bardziej rockowo. O. I mamy warstwowość. Tutaj gorset, sukienka, marynarka i spodnie. Warstwowość jest bardzo modna. Jaką tutaj torebkę dorzucić? A może tą? Proszę bardzo. O, proszę, super stylizacja. Teraz stylizacja odjechana, modowa, modowa, ale wydaje mi się, że również na tyle zachowawcza, że wiele kobiet może lub chciałoby założyć, ponieważ nawet jeżeli tu mamy dużo przeźroczystości, frędzle są bardzo modne. Po prostu frędzle na wszystkim i wszędzie są ultramodne. I mamy czarne spodnie, ale ja bym założyła białe, ale czarne spodnie założyłam, żeby było widać dokładnie tą stylizację, żeby było widać frędzle. Więc mamy tą stylizację. Ona wygląda tak i jest niezwykle modowa. Niezwykle. Jeżeli czujemy się świetnie, mamy świetne nogi, krótkie spodenki białe albo czarne, obowiązkowe. I na to tego typu bluzka. Tutaj na plecach dużo się dzieje, z przodu naprawdę jest ciekawie i kobieco. Ale wiem, że nie każdy się odważy, nawet nie każda młoda dziewczyna się odważy. Tu wcale nie zależy o wiek, tylko chodzi o to, czy ktoś ma odwagę założyć tego typu bluzkę. Wystarczy tą dużą, oversize'ową marynarkę, w której się dużo dzieje i nasza stylizacja w sumie jest ultra modowa, ale nic jakby nas nie ogranicza, prawda? Spróbujmy dołożyć żakiet dopasowany. Jeżeli założymy marynarkę dopasowaną, to stylizacja jest po prostu no taka w sumie nudna, prawda? No coś, no tutaj wiszą takie sznureczki, a tutaj jest czarno jak na pogrzebie, prawda? Wyglądamy jak ortodoksyjni Żydzi, prawda? Z tymi sznureczkami. Właśnie dlatego paniom pokazałam, że fajna, ciekawa marynarka może sprawić, Nie będziemy wyglądać no tak smutno, prawda? Pogrzebowo, gdzieś tam białe sznureczki. Tego typu zestawy, czyli dzianinowe, czyli bluzeczka, sweterek i spódnica są bardzo modne od kilku sezonów, bardzo modne. Ja niestety zamówiłam sobie, okazał się za duży, ale wyobraźmy sobie, że jest dobrego rozmiaru. Ten kolor biały bardzo szlachetnie wygląda. Że po pracy idziecie na drinka ze znajomymi, o którym zapomniałaś. I co wtedy? Oczywiście wtedy wystarczy założyć tego typu odjechaną marynarkę i ten zwykły zestaw dzianinowy już nie jest tylko zwykłym dzianinowym zestawem, bo ta marynarka robi klimat bardziej imprezowy. Jak powiedziałam, bardzo modne są gorsety, więc spróbujmy dołożyć gorset. I w ten sposób można zmienić ten zwykły komplet w komplet wieczorowy. Dlaczego mam wisior i gorset? Tak będzie wyglądał ten komplet w gorsecie, ale żeby wejść w ten gorset i się związać, powiem szczerze, było to trudne, więc dlatego ubrałam od razu i wisior, żebyśmy sobie wyobrazili bez gorsetu. Jeżeli nie chcemy założyć gorsetu, no bo wiem, że to jest dość taka awangardowa rzecz, to wystarczy po prostu bardzo fajny wisior. On jest troszeczkę za długi, ale tu chodzi o to, żeby coś się zadziało na tym zwykłym białym, białym tle i wtedy ten zwykły dzianinowy komplet jest już bardziej kompletem, no takim popołudniowo-wieczorowym. Wystarczy założyć inny żakiet, wystarczy założyć, przypuśćmy, taki żakiet czarny i wtedy nasza stylizacja jest niezwykle elegancka, czarno-biała, z delikatnym, tylko tutaj rzuconym złotą biżuterią, złotym elementem. Byłoby lepiej, gdyby była tak, no ale nie wiem, czemu taką długą zrobili, naprawdę nie wiem. Przecież lepiej byłaby taka. No może to na wyższą dziewczynę jest. O, dobra, przepraszam, na wyższą dziewczynę. Na białym tle pięknie wygląda, na czarnym też by pięknie wyglądała. Super. Ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się Panie dobrze bawiłyście, mam nadzieję, że wpadły Wam jakieś pomysły, jak wykorzystać ubrania, które macie w szafie, albo ewentualnie kupić coś, co wykorzystacie w tym czasie imprezowym, albo po prostu przerobicie z coś, co jest bardziej dziennego na bardziej wieczorowy styl, bo powiem szczerze, że bardzo mi się podoba Ten dzianinowy komplet z tym wysokim golfem i w połączeniu z czarnym, klasycznym żakietem, marynarką. Serdecznie zachęcam do subskrypcji, zachęcam do również sekcji komentarzy. Może podzielicie się, Panie, jakie Wy miałyście pomysły w ostatnim momencie albo dowiedziałyście się w ostatnim momencie, że idziecie na imprezę, na przykład firmową. No i oczywiście serdecznie zapraszam na kolejny film.